Miejsc intymnych.
<laughs> Po prostu kastracja.
No i cenzura by się przydała. Bo mnie akta zamknie za to. Może ktoś ma prawa autorskie do tego słowa? Ty, a jakby ktoś sobie ten, jakby ktoś wykupił prawa autorskie do słowa kurwa.
<laughs>
<laughs> Złotówka za słówko. Ludzie by się odzwyczaili.
Polska to już by miała wtedy kryzys na maks.
Nie wiem, czy Polska, ale na pewno pośrednie osoby.
A Rosja? A Niemcy?
Ojej.
Gdzie jesteś?
A Rosja...
Na zakręcie.
Nie, to jest ten problem taki, że zobacz, że Rosja może mieć kryzys, Niemcy mają kryzys, ale i tak Niemcy mają 3 razy lepiej niż Polska. Nawet więcej razy.
No.
No. Oni, Polacy jak zwykle mają źle, a Niemcy narzekają, że mają kryzys, a mają lepiej od nas.
Bardzo Polska.
To jest to. Tak w ogóle to polska waluta jest jedna z najsilniejszych teraz. Niestety i tak nie zmienia faktu, że jest niska.
<laughs>
Tak działa właśnie Polska.
Jedna z najzajebiściszych walut, a najmniejsza. No i...
Już kończę dach.
Spoko, ja tutaj zrobiłem wejście takie bardziej cywilizowane. O tu tak.
Nie, źle.
Może być?
Źle.
Coś źle.
Usuń te schody. Usuń je. Oprócz tych dwóch.
Why?
Oprócz tych dwóch.
Których?
Te dwa zostają. Raz, dwa. I oprócz tych dwóch.
To a może jednak, wiesz, ty zetniesz tego ostatniego tu schoda, nie? <laughs> Żeby nie było na mnie. W razie czego. Dobra, dobra. A nie, jednak nie działa.
To działa tylko na drzewa, które dotykają ziemi.
Uff. Ale ulga.
To z tym pluginem by się nie dało nic zrobić na serwie.
Ale mila mi teraz Minecrafta. Fuck. Dobra. No to co ja już tu pozbierałem?
Mało drewna.
Drewno jest na razie tak. Ponad tak brzozy i ileś tam tego.
Tak mało?
Nie, teraz idź po żarcie znaleźć. Pełno żarcia.
I będę myśliwym.
Tak jest.
Zajebie smerfy i zrobimy zupę. Jak Gargamel.
Aha. Niszczysz świat.
Tak w ogóle... Skąd się wzięła smerfetka?
O, ten stworzył, jak on się nazywał, ten zły.
Gargamel?
Właśnie, Gargamel stworzył ją. Na początku była czarna, ale gdy...
<laughs> Murzynka!
Czarne włosy miała, szatynka, o to chodzi. Ogarniasz?
No chyba, że tak. Ogarniam.
Była murzynką.
Ja na początku się zastanawiałem, skąd się wzięła smerfetka, jak nie było żadnej smerfetki, a papa Smerf sam sobie nie zrobił wszystkich smerfów, nie?
A przecież jeszcze jedna mała dziewczynka jest przecież.
Jaka? Safetka? Czy jaka?
Ta mała taka. Ta mała tak. Ja tego nie oglądam w ogóle, więc ja nie wiem dokładnie. Ale...
Ja pamiętam z młodości, a to były czasy.
Kurwa. Już się boję.
O, jedna świnia, wow. Burżuazja. O, trzy świnie jeszcze.
Chciałem powiedzieć, że idziemy spać, ale... A, zgiń tam.
Spoka tam dojdę.
Nie dochodź.
Policja prowadzi dochodzenie.
Aha.
Ale cisza. <laughs>
Aha. Ja kończę już dach, więc mam takie podniecenie.
Tylko nie zostaw białych śladów z podniety.
Jest! Brzoza została. To się liczy?
Nie, <laughs> chyba. Zależy, bo na brzozie wiesz. Jak zapaskudzisz brzozę na biało, to nie będzie widać, nie?
Twoje doświadczenie mnie niszczy.
Niszczy od środka. Dobra, dobra.
Po cholerę mi tyle schodów zrobiłeś.
Będę miał dzieci. <laughs> Nie wiem, bo chciałeś schody, to zrobiłem, nie?
No zrobiłeś, ale zrobiłeś ich tyle, że wiesz, że mogę się obstrzec zaraz.
Po co tu dirt położyłeś? Chodźmy się żyć.
Sorry.
Połóżmy się. Śpij.
Dobranoc. Śmiesznie wyglądasz. <laughs>
Uff. Ogólnie jesteś śmieszny.
Ależ dziękuję. Wiesz, że sobie teraz tego spawna spieprzyłeś, nie?
Dlaczego?
No bo żeś sobie rozwalił łóżko.
No wiem. No i co?
Nic.
No nie pojawię się tam, gdzie leżałem, no i z tego.
<laughs> Dobra, jak chcesz, to sobie weź tutaj tego suchara, raczej tego porkshopa. Bo dwa są.
Suchara. Ugryź suchara. Pości suchara.
Siddhartha tego Gautama, nie?
Pości suchara.
Pości.
Pości. Pościć. Takie słowo religijne. Jest.
Pościć. Wielki post. Ale zacna chata.
Wiem.
Zaiste.
Zajebisty dom mi wyszedł. I w ogóle ten dom jest budowany przez bardzo skromną osobę. W ogóle zajebisty dom.
Dobra, idziemy tam rzucić piasek, niech się kończy topić. Dobra, to tu.
Zajebiście wyszedł, na serio.
Dobra, trzymaj.
Wow. Więcej, więcej żarcia, więcej żarcia. Jezu, schodów zrobiłeś w chuj, ale za to po pół bloku w ogóle. Nie używaj całego szkła, dobra? Tylko zrób te płaskie szkło. Jak chcesz okna zrobić.
No zwykłe, no.
No, te płaskie.
Raczej no nie zwykłe, tylko płaskie, no.
O. O.
Dobra.
O.
Zaraz, czekaj, czekaj.
No.
Chodź tutaj, oblukaj moją wizję. Jakby tutaj zamiast tych półpłytek położył to zwykłe szkło, może?
Nie.
Co ty na to?
Nie. Bo to są półpłytki. Wtedy szkło by wystawało. Tak poza tym to ma być po prostu zadaszenie, a nie żaden nekrowizja, czy co to ma być. Jakaś nekrofilia.
Dobra, teraz tutaj oszklę dom.
Nie ma nekrofilii.
Pedofilia jest, ale nekrofilia nie wiem.
Jest nekrofilia. I jeszcze nie chciałbyś wiedzieć, na czym polega.
I tak bym pewnie nie zakapował na mój rozum, nie?
To jest... No to ja na twój rozum dam. Jest sobie trup, jest sobie filia.
Aha.
Rozumiesz?
Nie bardzo, ale dobra. <laughs>
O jeny, jest filia, jest trup.
Dobra. Trupa kojarzę, ale nie bardzo kojarzę, co to filia.
No pedofilia, nekrofilia. Czaisz? Kojarzysz?
A teraz, no teraz tak, no.
No a nekro to zwłoki.
Aha. Aha. <laughs> Dobra. Teraz już kapuję.
Czaisz już? Już czaisz?
Nekrofilia. Dobra, już teraz kapuję. Tak słuchanie.
Powiem wam informację, której nie powinniście wiedzieć. Słuchajcie, boli mnie rowek.
<laughs> O kurwa. O fuck. Boli mnie rower.
O ja.
Boli, o. Dobra, już nawet tego nie słyszałem.
Ale o co chodzi?
O rowek.
No, o rowek, a o co?
O za rybę.
Poczekaj, ej! Ej, ej, chodź tutaj. To. To też rozwal. Tu też będzie ma być szkło. Zobacz, tak żeby zobacz. W drzwi wchodziły. Rozumiesz, o co mi chodzi?
Aha, dobra. Czyli te dwa klocki rozwalić.
Tak.
Czyli pół domu, nara. Nie. A nie, jeden nie, sorry. Dobra, jest okej.
W chuj, to przerwę.
No, drzwi raczej nie wejdzie.
Tu całe szkło połóż. Spróbuj całe szkło położyć. Mam nadzieję, że będzie lepiej wyglądać.
Aha, całe, mam jakieś. Dobra, czekaj.
Bo dziwnie to wygląda teraz. Dobra, zobaczcie, jak ten dom wygląda z daleka. Ale zajebista chatka.
Z drugiej strony to samo?
Co?
No tutaj też, po drugiej stronie.
Tak.
Bryna, szkodzia dupa. Dobra.
Fajny domek. I teraz już wiecie, jak go zbudować. Tadam!
I jak zawsze fail z mojej strony.
No, przecież jak u mnie tak samo, bo odcinek bez faila to odcinek stracony.
Fail.
Yeah.
O ja, opis kanału zobowiązuje.
<laughs> Ja sam nie pamiętam, jaki mam opis.
To aż opis jestem fajny. Nie wiem, po co chciałeś kłamać w kanale.
Nie, jak... <laughs> Czekaj, czekaj, jak... Jaką ja to miałem dzisiaj ksywę na serwie? Erekcję.
A, Mr. Erekcja.
Ja.
O ja.
Na YouTubie to zmienię.
No. O kurwa. Dziurę w dachu zostawiłem.
Też kobieta, nie?
To mój tekst.
Wiem.
Zgłoszę cię. Akta, już czeka. Kogoś już stałem pod twoim domem. Spójrz za okno.
To nic. Ja się tam nie boję. Masz... Pomyśl, jakbyś mnie zgłosił, to byś stracił filmik na YouTubie, bo by, wiesz, w nagraniu był, nie?
Eta. Idź wąchać martwe płody.
Martwe płody, ale tekst, yeah.
O ja. A. To na tak was.
Nie, nie lecę narzekać. Za płytko na główkę.
Jack As. Jack As.
Jackass.
Jack As.
Dupa Jacka. <laughs>
Jack As. Coś sobie wymyśliłem, a nie wiem, jak to wygląda w ogóle. Jak coś, to zaraz będzie się to usuwał. Głupio to wygląda, chodź tutaj. Ej, chodź na dach.
Idę.
Chodź.
Zmęczył mi się Steve.
Dupa Jacka, chodź tutaj.
Skin mi się spocił.
Usuń to.
Które co? Aha, to.
Te rowki wystające.
Mhm. Kilofa trzeba, dobra, idziemy zrobić.
Au. Au. Mało mięsa widzę jakieś.
Co to się tam robi? Deski, nie ma deski.
Ja mam desek pełno.
A to rzuć jakieś. 3.
O, trochę mi zlagowało. Dobra, zrobię cięcie i zobaczę, o co chodzi.
Dobra.